Rozmowa dnia w Radiu Wrocław. Zaprasza Filip Marczyński.
Naszym gościem dzisiaj jest Włodzimierz Czarzasty, wicemarszałek Sejmu, współprzewodniczący Nowej Lewicy. Witam, panie marszałku, dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Na początek ten zamach na premiera Słowacji Roberta Fico. Oczywiście nie proszę o komentarz, bo i cóż tu komentować, ale czy to może być jakieś ostrzeżenie dla z jednej strony polityków, z drugiej strony dla wszystkich przez tą taką eskalacją, powiedziałbym, sporu politycznego i doprowadzania go do tej czerwonej strefy, takiej naprawdę niebezpiecznej.
Proszę pana, po pierwsze oczywiście życzenia zdrowia panu premierowi, bo bez względu na to, jakie ma poglądy, to w stosunku do każdego, w stosunku do którego się zdarza taka sytuacja, trzymam za te osoby kciuki, chciałbym, żeby wyzdrowiały, szacunek dla rodziny. Po drugie, takie sytuacje nie biorą się z niczego. One się biorą z zarządzaniem państwami poprzez konflikty. Nie jest to w Polsce zresztą nowość. Z stosowania języka nienawiści nie jest to w Polsce nowość. Przypomnę śmierć pana prezydenta Adamowicza, byłem na jego zresztą pogrzebie. W związku z tym to jest takie wołanie niestety niesłuchane przez wielu o rozsądek, o umiar, o rozum w tych wszystkich sprawach, tak? No bo od słowa się wszystko zaczyna, a się okazuje, że na śmierci może się skończyć. Czy to jest nauczka dla polskich polityków?
Dla wszystkich.
Jest. Czy dla wszystkich jest? Czy będziemy tę nauczkę, czy wyciągniemy z tego wnioski? Wątpię, dlatego że <clears throat> po wszystkich tragediach narodowych, które mieliśmy, zwykle te tragedie trwały i ten nastrój przez tydzień, a po tygodniu wracało wszystko do złej normy.
Wszystko wracało do tak zwanej normy. A czy widzi pan w tym możliwość ewentualnego jakiegoś podżegania ze strony tych wschodnich sił, tak najogólniej to nazwę, bo i instytucje unijne przestrzegają przed tą ingerencją właśnie wschodnią w wybory europejskie. Czy to może mieć jakiś związek pana zdaniem?
Proszę pana, zawsze może mieć związek, ale żeby była jasność, nie mam żadnej wiedzy na ten temat. No, mamy za granicą wojnę. Ta wojna objęła tak naprawdę cały świat, tak, bo angażuje się i cała Unia Europejska, angażują się Chiny, angażują się Stany Zjednoczone, angażują się ludzie. Wojna hybrydowa, wojna przede wszystkim przeciwko Ukrainie, mówię o Rosji, ale również hybrydowa Rosji <laughs> chyba prawie z całym światem, a na pewno z Unią Europejską. W związku z tym trzeba wszystkie te elementy bardzo, które się pojawiają, bardzo dokładnie analizować i nie bagatelizować ich.
Ja nie mam wiedzy, chociaż jestem członkiem Komisji Służb Specjalnych, bo jeszcze tej wiedzy nie mamy dokładnie, no ale zawsze trzeba sobie zadać pytanie, czy to jest normalne, że w przeciągu jednego dnia nagle w Polsce 7, czy tam 4, czy 8 pożarów się dzieje i czy to jest normalne, że to jest w tym samym czasie sędzia wyjeżdża na Białoruś i generalnie się okazuje szpiegiem.
4 pożary? Czy...
Co to robi? No to robi na przykład w sercach Polek i Polaków, zadaje takie pytania. Czy jesteśmy bezpieczni, czy możemy się czuć bezpieczni, czy na pewno służby działają skutecznie, mówię o naszych służbach, czy na pewno jest tak, że jak wysyłam dziecko do szkoły, to to dziecko jest bezpieczne.
Ale o te służby chciałem zapytać, bo pytałem przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, czy oni poczuwają się do winy w sprawie sędziego, który uciekł na Białoruś. Nie poczuwają się. Ale czy wasza koalicja w sensie działalności służb w jakimś sensie no, uważa, że nie działały one tak, jak powinny, też poczuwa się do winy właśnie?
No ale proszę pana, znaczy ja rozumiem, że PiS nie poczuwa się do winy za nic, ale ja przypomnę, że ten sędzia to była ta grupa hejterów sędziów, którzy <laughs> znaczy no, nazwijmy sprawę po imieniu.
Z Ministerstwa Sprawiedliwości, tak.
Jest ktoś, kto jest związany z Ministerstwem Sprawiedliwości, ma olbrzymie wpływy, rzecz się dzieje w czasach PiSu, te tweety jego i partnerki są jednoznaczne, są propisowskie, są w imieniu PiSu. No i rozumiem, że PiS się nie przyznaje do winy. No wie pan, no okej, tylko że problem polega na tym, że
Ale o waszą koalicję jeszcze pytałem.
PiS musi założyć taką sytuację, że ludzie mają rozum, myślą, tak? No, trudno odkleić kogoś, kto działał na rzecz PiSu od PiSu, tylko dlatego, że PiS stracił władzę i nikt do niego się nie chce przyznać, tak?
No właśnie, czy służby mogły podziałać lepiej tutaj już za waszych rządów w tej sytuacji, czy...
Proszę pana, wiem trochę w tej sprawie. To bardzo trudna sprawa.
Dlatego pytam.
Wydaje mi, znaczy mówię swoje zdanie. Myślę, że to było bardzo trudne, dlatego że takich spraw mogło być tysiące i wśród tego tysiąca mógł się zdarzyć taki jeden wypadek. Jest na pewno jeden wniosek już w tej chwili wyciągnięty. Wszyscy sędziowie w Polsce systemowo i prokuratorzy systemowo są zwolnieni z tego, aby zostać sprawdzonymi co do dostępu do informacji tajnych czy poufnych. Tak? Mają z zawodu, z racji zawodu i niezależności wszyscy te dostępy.
Taki dostęp dany.
No, wniosek pierwszy po tej sprawie jest taki.
Ci sędziowie, którzy mają dostęp już w pracy zawodowej do informacji tajnych, moim zdaniem powinni być sprawdzani. Czyli to nie chodzi o niezależność sędziów, mówię tylko o tych sędziach albo o tych prokuraturach, które w ramach wykonywania swojego zawodu mają taki dostęp, bo większość, 90, nie wiem, nie znam procent, ale nie ma, w związku z tym nie ma potrzeby.
A to nie... Większość nie ma. No ale czy to nie będzie tak, że teraz służby będą mogły sobie dobierać sędziów według własnego uznania? Takie zagrożenie może istnieć i nie jest też tajemnicą, że służby lubią sobie zapewniać pewną autonomię, tak delikatnie mówiąc.
Proszę pana, ja panu... Dobrze, no ale silne państwo nie pozwala na to, żeby służby miały pewną autonomię. Służby ktoś powołuje, służby ktoś odwołuje. Państwem rządzi Sejm i rządzi rząd w imieniu większości parlamentarnej. W związku z tym zakładamy sytuacje patologiczne. One się oczywiście zdarzają, bo jesteśmy rozsądnymi ludźmi, ale mogę panu i państwu powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli ten pan sędzia, który uciekł na Białoruś, zostałby sprawdzony, to by nie miał dostępu do informacji tajnych.
A ta komisja, o której, czy którą zapowiada premier Donald Tusk, pańskim zdaniem powinna powstać. Komisja fachowców, która będzie działała nie w świetle kamer.
Proszę pana,
Tutaj przeciwnicy też akurat mówili, że inna komisja powstała i została zlikwidowana. Do spraw wpływów rosyjskich.
inna komisja powstała i została zlikwidowana z jednego względu. W momencie powstania tej komisji wszyscy wiedzieliśmy, jak będzie wyglądał raport tej komisji, bo ta komisja powstała głównie przeciwko jednemu człowiekowi jako walka, jako element walki politycznej. W związku z tym z gruntu była nieuczciwa i założenia tej komisji były nieuczciwe i myślę, że wszyscy to znają. Czy jestem za powołaniem komisji? Jestem, dlatego że wpływy rosyjskie były, są i będą, próba tych wpływów. Każda możliwość znalezienia osób powiązanych z tymi wpływami moim zdaniem zmierza w dobrym kierunku. Każde działania tego typu zmierzają w dobrym kierunku. Prawdą jest również teza taka, że jakby służby obejmowały wszystko, działały genialnie, były niezastąpione, najlepsze na świecie,
Zawsze ktoś się znajdzie.
to pewnie taka komisja byłaby niepotrzebna. Ale życie jest życiem. Zawsze jest jakieś niedopatrzenie, zawsze ktoś jest cwańszy, zawsze ktoś pójdzie bokiem, górą albo dołem.
To wobec tego, skoro przy sędziach jesteśmy, o sprawę KRS-u chciałem zapytać o tę słynną poprawkę Senatu, o to, jak traktować neo-sędziów, no i ewentualnie kształt tej ustawy w związku z spodziewanym chyba wetem prezydenta. Co dalej z tym należałoby zrobić?
Proszę pana, powiem panu swoje zdanie osobiste.
Bardzo proszę.
To nie jest zdanie klubu parlamentarnego, w którym jestem. Osobiście nie dopuszczałbym sędziów neo-sędziów do pozycji członków KRS-u. Członków KRS-u, zaznaczam. Nie dopuszczałbym, takie jest moje zdanie. Natomiast jakie będzie zdanie klubu, który zrzesza cztery partie koalicyjne lewicowe? Będziemy wiedzieli wtedy, kiedy ta sprawa przyjdzie do Sejmu z Senatu. Chcemy zaprosić pana profesora Adama Bodnara na to spotkanie. Chcemy wysłuchać no, wszystkich tych podstaw, które wpłynęły na to, że Senat zajął takie stanowisko spraw merytorycznych.
Podobno rozmawiał z prezydentem Dudą. Prowadził jakieś konsultacje.
Tego nie wiem. Tego nie wiem, nie byłem przy tej rozmowie, jeżeli ona była. Nie wiem, słyszałem, że nie z prezydentem, tylko z jednym z urzędników. No ale właśnie po to zaprosimy pana ministra profesora Adama Bodnara, którego darzymy dużym szacunkiem, żeby nam opowiedział i intencje, i to, dlaczego te zapisy się pojawiły. I będziemy o tym decydowali.
A tak a propos pańskiego osobistego zdania, jeśli to by miała być cena za brak weta,
Wie pan, ja mam bardzo złe zdanie pod tym względem o panu prezydencie Andrzeju Dudzie, bo to tak łatwo wszystko ludzie zapominają i łatwo to wszystko mija. Nie musielibyśmy naprawiać systemu sprawiedliwości w Polsce, gdyby pan prezydent Andrzej Duda nie złożył podpisów pod ustawami, które ten system zepsuły. W związku z tym myślę, że trzeba naprawdę o tym pamiętać. Nie ufam w tym względzie panu prezydentowi i myślę, że wszelkie <laughs> umowy co do naprawy systemu sprawiedliwości, które między innymi pan prezydent Duda zepsuł z panem prezydentem, nie są wiarygodne.
czyli trzymałby się pan swojego zdania, nie zwracając na to uwagi. A jeszcze chciałem spytać się trochę a propos weta prezydenckiego możliwego. Te sprawy, które Lewica miała i ma na sztandarach, już nie chcę teraz mówić o aborcji na przykład, ale kwestia związków partnerskich. Czy możemy odpowiedzieć na to, kiedy takie związki mogą się pojawić w realnej, prawnej rzeczywistości Polski?
Proszę pana, prowadzi to pani ministra Kotula. Jest to w tej chwili na etapie dyskusji rządowej. Zobaczmy, jaki będzie tego efekt. Ale powiem panu, patrząc panu głęboko w oczy, co jest, proszę państwa, trudne, bo pan redaktor, ja mam okulary, w związku z tym ze wzrokiem nie najlepiej.
No ale jakoś widzimy się.
Powiem panu tak. Wszystkie te sprawy zostaną w Polsce zrealizowane, te nasze marzenia, wtedy, kiedy Lewica będzie miała większe poparcie społeczne i na Lewicę zagłosuje 20% ludzi.
To wtedy będzie wystarczająca siła, żeby ludziom z wielu, wielu sferach dać wolność. I prawa kobiety, i prawa kobiet, i prawa ludzi do życia, na przykład w związkach partnerskich, zarówno homo, jak i heteroseksualnych. Bo uważamy, że każdy człowiek ma prawo do życia tak, jak chce, byle byłoby to zgodne z prawem.
A kiedy Lewica będzie miała takie wpływy i takie poparcie? Bo tak nawet chciałem zapytać, bo Lewica w krajach tych dawnych demokracji zwykle ma około 20%. No, może być 18, może być 22, może być dużo, dużo więcej, ale bardzo rzadko dużo, dużo mniej. Co takiego w Polsce się dzieje?
Nie, to bardzo rzadko, dużo, dużo mniej niestety się nie zdarza również. Natomiast chciałem panu powiedzieć, wie pan, no, po pierwsze pewnie dużo Lewica musi w swojej działalności poprawić, a po drugie, niech pan rzuci okiem na taką rzecz. Jest w tej chwili 7 ogólnokrajowych komitetów wyborczych do Europarlamentu i jeden lewicowy.
Tak.
No, po prostu Polska jest raczej prawicowa. W związku z tym te pokolenia, które w tej chwili wchodzą, zmieniają swój stosunek dopiero teraz i w tej chwili do rzeczywistości. Niech pan zobaczy, co się dzieje z państwem świeckim, tak? Co się dzieje z młodym pokoleniem, jeżeli chodzi o państwo świeckie. Dzisiaj słyszałem, tak uważam, wszystko przed nami.
Tak, wszystko przed nami, rozumiem.
Dzisiaj słyszałem taką wypowiedź, że tam potencjalnie zawsze będzie religia w szkołach i zawsze będzie tak to funkcjonowało. No nie wiem, dlatego że religię w szkołach z tych szkół myślę, że wyprowadzą na swoich nogach uczniowie. Nie wiem, czy państwo wiecie, już w tej chwili jest 1500 placówek szkolnych w Polsce, gdzie po prostu nieorganizowane są lekcje religii, bo nikt na nie nie chce uczęszczać. W związku z tym są zmiany pokoleniowe, są zmiany również cywilizacyjne i myślę, że na bazie tych zmian, te zmiany zresztą idą w stronę postulatów lewicowych bardzo mocno. Co to znaczy? To znaczy wolności człowieka, tak?
Ale z drugiej strony co któryś tam młody Polak do 30 roku życia i to jest wysoki procent chce głosować na Konfederację. To nie powiedziałbym, że to są jakieś mocno lewicowe tutaj poglądy tego pokolenia. Od 18 do 30 lat takie badania były robione.
Proszę pana, pożyjemy, zobaczymy. Ja uważam, że im więcej Polek i Polaków, każdy ma prawo bać się tego, czego nie zna. Jeżeli coraz więcej ludzi wyjeżdża za granicę, coraz więcej poznaje kulturę innych narodów, historię innych krajów, Coraz mniej się tego boi. Ja zresztą reprezentuję formację, która jest ortodoksyjnym <laughs> zwolennikiem dalszej integracji Unii Europejskiej.
I tu chciałem na koniec jedno pytanie zadać. Przed wszystkimi wyborami do Parlamentu Europejskiego, ale przed tymi szczególnie, komentatorzy ostrzegają, ten parlament będzie już eurosceptyczny zdecydowanie bardziej niż poprzedni. Będzie utrudniona ta integracja, będzie ciężko zwolennikom dalszego łączenia się krajów Unii Europejskiej. Pan takie obawy podziela? No przecież AfD, Bracia Włosi, Zjednoczenie Narodowe, oni naprawdę mają bardzo mocne poparcie w swoich krajach.
No, wie pan, no ale z drugiej strony jest, proszę pamiętać, że drugą siłą w Unii Europejskiej jest socjaldemokracja, a pierwszą siłą jest Partia Ludowa, do której między innymi należy Platforma Obywatelska, więc myślę, że to się nie zdarzy.
To fakt.
Ale po to głosujemy w tej chwili na Lewicę, żeby ta integracja była większa. Po to głosujemy na Lewicę, żeby utworzyć na przykład Europejski Fundusz Mieszkaniowy, który tak jak kiedyś budowano na przykład drogi i infrastrukturę, będzie budował setki mieszkań, setki tysięcy mieszkań do taniego najmu. Po to chcemy wprowadzić w ogóle w całej Unii Europejskiej bezpłatne podróże dla młodych ludzi w trakcie wakacji, żeby widzieli Unię Europejską i żeby ją poznawali, żeby bardziej myśleli o integracji. Proszę pana, pokolenie ludzi, którzy mają w tej chwili 20-30 lat, nie pamiętają tego, jak było wcześniej.
Jak było wcześniej.
Jeżeli można przeznaczyć środki na infrastrukturę, na drogi, jeżeli można przeznaczyć 734 miliardy euro na podniesienie Unii Europejskiej po COVID-zie, to dlaczego nie można przeznaczyć na przykład 100 miliardów euro na budowę mieszkań na tani wynajem i na dopłaty do tego, żeby młode pokolenie bardziej się integrowało i bardziej się czuło Europejczykami. Ludzie muszą poczuć, bo w tej Unii jest dużo do zmiany, ale ludzie muszą poczuć, że ta Unia jest dla nich i że Unia jest potrzebna. Dlatego nasze hasło brzmi Europa dla ciebie, bo jak ktoś bezpośrednio poczuje, to uzna, że naprawdę ta Europa jest dla niego.
Włodzimierz Czarzasty, wicemarszałek Sejmu, współprzewodniczący Lewicy, był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie panu i państwu.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.